Nowy Sącz ma dwie sztuczne ślizgawki, a leżący tuż przy jego granicy Chełmiec jedną. Dowolnie można się przemieszczać między trzema, bo znajdują się przecież dość blisko siebie. Atutem lodowiska spod miejskiego ratusza jest położenie. Niewątpliwie jest tu bardzo nastrojowo. Jazda pod choinką w otoczeniu starych kamienic może sprawiać frajdę. W dodatku z biletem, który kosztuje złotówkę, można jeździć do woli, od rana do późnego wieczora, jeśli ktoś wytrzyma na mrozie. Inaczej jest na lodowisku przy hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Tu płaci się za godzinę jazdy, co kosztuje 5 zł dla dorosłych i 4 zł dla uczniów. Można też skorzystać z ogrzewanej szatni, co ma znaczenie przy minusowych temperaturach. Można też podjechać do Chełmca, gdzie przy zespole szkół jest zadaszona ślizgawka. I to jest jej ogromny atut, bo nie trzeba się przejmować opadami i wiatrem. Tu bilet wstępu kosztuje 4 zł za godzinę lekcyjną, czyli 45 minut. Podobnie jak na dwóch poprzednich lodowiskach, i tutaj jest wypożyczalnia sprzętu. Jest też miejsce, gdzie można się napić czegoś na rozgrzewkę i jeździć do późnego wieczora.